Wstaję rano, kolejny dzień, słońce już obudziło mnie.
Otwieram oczy i już wiem, jak co dzień rozruszam się.
5 przysiadów i skłon w przód nas zachęca program dla szkół.
Wybiegam z domu, a w szkole wiem, ze zdrowiem dziś spotkam się.
Na jesień owoce, jabłka, gruszki, śliwki, zimą marchewka, słodka kalaretka. Wiosna w ogródku, po cichutku wzniesie plon. A dzięki fizycznej aktywności latem nabiorę odporności. Z energią i zdrowo poczuję się. Na jesień owoce, jabłka, gruszki, śliwki, zimą marchewka, słodka kalaretka. Wiosna w ogródku, po cichutku wzniesie plon.
Na szkolnej przerwie śniadanie.